To były czasy grozy i wojny. To były czasy nieszczęścia i przelanych łez. Ale przede wszystkim to były czasy zwycięstwa, walki, braterstwa i odwagi.
Niektórzy mówili, że wojna skończyła się w 45. roku, ale ostatni wyklęty wyszedł z lasu w 1963 roku. Czy ta wojna trwała dla niego nadal?
Czy ta wojna nie skończyła się?
Czy kiedy chował się w lesie, nie dotarły do niego żadne gazety?
Nie! On wiedział, że w 45 roku coś się skończyło, ale nie skończyła się wojna.
Dla niego, dla nich, wyklętych, których dzisiaj nazywamy niezłomnymi, wojna nie skończyła się w 45. roku.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Marii Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia. Prezydentowi Rzeczpospolitej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg.
Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko diegtiar w oddali gdzieś gra. Już tam słychać gdzieś bardzo daleko, jęk szarpneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż.
Wyklęci pół wieku żołnierze niezłomni, ofiary ubeków, stawiamy wam pomnik. Choć w naszej pamięci jesteście od lat, dopiero dziś święcić możemy wasz wkład w obronę ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.
Nie bój się, wilku, nie zginiesz, choć poległeś na polu zdrady, jesteś pod ochroną mojej pamięci. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy.